W tym ćwiczeniu jako kierownik zaakceptujemy bądź odrzucimy wniosek na podstawie przygotowanej przez pracownika propozycji decyzji w sprawie udostępnienia materiałów archiwalnych. Jesteśmy zalogowani na portal archiwisty jako kierownik. Z menu Akceptacje wybieramy opcję Udostępnianie materiałów archiwalnych. System wyświetli nam listę wniosków do naszej akceptacji. Wnioski oczekujące na naszą akceptację mają status Przypisano znak sprawy. Oznacza to, że archiwista założył już sprawę dla tego wniosku i przygotował rekomendacje dla nas jako kierownika odnośnie sposobu jego rozstrzygnięcia. Na liście znajdujemy wniosek, dla którego chcemy dokonać akceptacji bądź go odrzucić. Wybieramy dla niego akcję Szczegóły. W polu Decyzja widoczna jest propozycja przygotowana przez pracownika wraz z komentarzem. Z pola Decyzja zatwierdzająca wybieramy naszą decyzję dotyczącą wniosku. Możemy wniosek zaakceptować, odrzucić lub odesłać do ponownego rozpatrzenia, niezależnie od propozycji przygotowanej przez pracownika. Na potrzeby tego ćwiczenia zaakceptujmy nasz wniosek. Poniżej jest miejsce na wpisanie komentarza. Pamiętaj, Twoja decyzja jest ostateczna. Na jej podstawie pracownik przygotuje informację dla wnioskodawcy. Po wprowadzeniu naszej decyzji oraz komentarza klikamy w przycisk Zatwierdź, aby zapisać naszą decyzję dotyczącą wniosku. System wyświetli komunikat o podjęciu decyzji oraz zmieni status wniosku. Wniosek otrzyma status zaakceptowany lub odrzucony w zależności od podjętej przez nas decyzji, albo ponownie zostanie mu nadany status przydzielony, jeżeli został on przez nas odesłany do ponownego rozpatrzenia.